Cześć wszystkim, ja jestem Bast3K88 i zapraszam was serdecznie na czwarty odcinek z serii gry przeglądarkowej Drakensang. No i co teraz? Jesteśmy... Dlaczego jesteśmy w mieście Kingshill? Dlatego otóż to, że wczoraj nagrywałem odcinek, następny odcinek właśnie z Drakensanga, no i niestety pech był taki, że komputer mi się zawiesił i wszystko no niestety straciłem. A szkoda. I co? Po nagraniu miałem właśnie 9 level, tak jak tutaj właśnie widać, 14 287 punktów doświadczenia. No ale dobra, zabierzmy się za następujące misje. Co ja mam tutaj do wykonania? Nieznany wróg. Ubij 25 egzemplarzy ożywionego szlamu na zachodzie i południu Fairfield. No i następna misja: odbierz suknię Maryjki, wiedźmie złodziejce przy młynie na południu Łąk Fairfield. No dobra, no to co? No to lecimy, prawda? Już nie wiem, czy mogę włączyć czat. Kurczę, można... Jakoś czat można włączyć, teraz już zapomniałem jak. Fucking. Dobra, walić to. Dobra, może sobie jakieś inne... Nie, najpierw sobie weźmiemy te dwie misje, wykonamy i dopiero jeżeli zdążymy, to weźmiemy sobie trzecią. No ale co? Trzeba ubić te szlamy. Coś tam poubijałem troszkę. Chlas, już tam padają te gobliny zakichane. Nie lubię tych czarownic, naprawdę. I teraz tak. Co do serii z Minecrafta. Odcinek wrzucę prawdopodobnie jutro. Oraz też się pojawi jeszcze jeden odcinek z Drakensanka. Bo akurat długo nie nagrywałem. Także jutro się możecie spodziewać kolejny odcinek i to na pewno z Drakensanka. No i prawdopodobnie wrzucę z Minecrafta. Co jeszcze? Co jeszcze miałem powiedzieć? Aha. W ostatnim odcinku jeden właśnie z użytkowników na YouTubie zadał właśnie mi takie pytanie, dlaczego tutaj Co najlepiej dawać w te mroczne monety, co ulepszać? Powiem ci tak, że jeżeli mi się zdaje, to chyba się nazywałeś pana Paranormalek, tak? Tak, chyba tak. Powiem ci tak, najlepiej ulepszyj sobie zbroję oraz mieczyk, prawda? To właśnie zapewni ci w tych katakumbach, że będziesz po prostu, no będziesz dobry, nie? Nie będą ci tak zabijać. Ale co? Najpierw muszę iść tutaj do tego, czekajcie chwileczkę. Do tej wiedźmy. Ale gdzie to teraz się znajduje, to ja naprawdę nie wiem. To się chyba tędy szło. Tutaj będzie chyba. Zaraz zobaczymy. Mam taką nadzieję. O, tu już są te jelenie. Zwiadowca z dzikich serc. Fucking bitch muszę sobie zaraz zmienić na mieczyk. Oj, właśnie mam teraz 10. ładny level. Pięknie. Ale mieliśmy, prawda, zadania robić niż tutaj z nimi walczyć, ale dobra. Zabijemy tą wiedźmę i uciekamy. Co miałem tam jeszcze wam powiedzieć? Dobra. Tu mamy jeszcze to. Wow. Co to jest? Dobra, nie chcę mi się czytać tego. Mnie tu atakują. Tych jeszcze tutaj weźmiemy. Padasz! Pięknie. Dobra, to co, teraz idziemy do tej wiedźmy. Nie wiem, czy to się w tą stronę szło. Chyba tak. I tam się chyba teraz tutaj skręcało, a ja idę w dół cały czas. O, te szlamy możemy zabić, będziemy mieć... Padasz. Okej, 16 na 25. No jak widać, jeszcze te tam parę tych szlamów ubiłem już. Nie, tu się jednak nie schodziło. Co my mamy tutaj? Tarczę drewnianą? Nie. Tak to mamy i tak. Dobra, to chyba się tędy szło. Teraz już nie pamiętam. Tak, chyba tędy dokładnie. Tam będzie ta wiedźma taka. Chusta na głowę. Nie, tam. Po cholerę mi to. Mam chyba ulepszoną. Jak dobrze pamiętam. Tędy się szło. Fucking bitch, nie.
Zaraz zobaczymy. Dokładnie. Zostaw mi go! Cholera. Jest wiedźma! O nią mi właśnie chodziło. Nie wiem, czy to jest... A to chyba ta. Tak, wiedźma złodziejka, dokładnie. Teraz ty dostaniesz, ty. Stara prukwo. Tak jest, pięknie. Ha! No i jeszcze mam brak miejsca w inwentarzu, no zarąbiście, nie? Tu mamy ulepszoną chustę na głowie, a tutaj? Tutaj na czoło. Chwilkę, zaraz zobaczymy. Aha. Mam tak, wartość zbroi 12, więcej punktów życia o 14. Tu mamy... Tak, chwilka, na chwilkę muszę cięcie zrobić. No i dobra, jesteśmy z powrotem. Jakby <laughs> widać, byłem oddalony. Dobra, wzięliśmy tą zaraz wam powiem co. Tą szatę, tak? Tą suknię, okej. No dobra, no to lecimy dalej. Okej. Dobra, nie chce mi się z tobą walczyć, ty wiedźmo zakijana. Trzeba te bagnioki wyeliminować jak najwięcej. O Jezus, Jezus, Jezus. Dawaj, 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 młody, dawaj, pięknie. Zrobię sobie mikrofon. Klas, pięknie. Tu mamy ile? 3. Zarąbiście. Giniesz. Najlepsze jest właśnie to, że tutaj możesz zadawać tym bohaterem. O, już mam wszystkie te. Ile mamy? 100 na 100. Okej. 104 esencji bitewni. No to nam się przyda na pewno na 100%. Będziemy lepsze ciosy zadawać. Wiedźmy za pierwszym razem. A tych bagników zobaczymy za którym. No widać, że za trzecim. Fucking bitch, nie. Pieprzone czarownice. Wiedźmy raczej. Dobra, nie traćmy czasu na to gówno. Idziemy do zamku jak najszybciej. Robić kolejną misję, prawda? Już mamy... Tam miedź zakijana. Już mamy 10. poziom. Zarąbiście. Chwileczkę, dobrze idę, dobrze idę. Jasne.
Że mam nadzieję, że jak to będę renderował, to nic się nie stanie. Dobra. To teraz do kogo tutaj mieliśmy? Na pewno tam na ten i tutaj na lewo, okej. Na lewo i prawo. Do tej wiedźmy. 540, tak jest. No zarobiliście, ukończyłem już u tej też. To coś ma, nie? Czyli on, a nie ono. Dobra, i teraz lecimy tam do tego dowódcy. Haralda, czy jak on tam? Grigorego, okej. Okej, zarobiście, mało doświadczenia. Wow, ubij 40 tropowców z dzikich serc. Ubij 20 zwiadowców z dzikich serc na północnym skraju łąk Swertfield. Tu mamy 11 poziom, a tutaj też mamy 11 poziom. A jakieś jeszcze inne misje? Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery znaki, wykrzykniki. To zobaczymy tych tutaj. Najpierw tego, droga do sławy. Porozmawiaj z Wolfgangiem Wściekłym przed areną w Kingshill. Aha, i tutaj trzeba będzie prawdopodobnie walczyć z kimś tam. No, można sobie po prostu ustawić PvP, prawda? Że będziemy mieć na czerwono nick z dopiskiem PvP. Ale nie, tego na pewno nie będę brał. Tylko podejdę tam do niego, pewnie będzie jakieś doświadczenie, to nam się przyda. Porozmawiaj tak, dokładnie. Zgłoś się do rywalizacji, no właśnie, grupa przeciwko grupie i walcz do końca. Nie, na razie tego nie będę brał. Może w innym odcinku, innym razem. Tutaj zobaczymy. Tu już jest 12 level. Cholercia. Nie ma jakiegoś mniejszego, żeby jak najszybciej. Nie to? Tutaj. Zobaczymy tam na górze.
Kogo tutaj? O, dziewiąty. Znajdź ulepszony kapelusz zbieracza u goblinów awanturowników. Znajdź ulepszone rękawice zbieracza u wiedźm. Znajdź ulepszone buty zbieracza w ożywionym szlamie. U tropowców. Okej, to nam pasuje, a tutaj, o, już 13, lol. Shit, motherfucker man. Zobaczymy sobie tutaj tego gościa. Czyli kobietę. Siódmy. Znajdź dobrze zachowany pazur goblina awanturnika w naukach Fairfield. Okej, weźmiemy sobie. Jasne. A jeszcze chyba nie sprawdzaliśmy tutaj. Tu u tej panny. Odnajdź zawiniątko na dnie studni na zachodzie groty Hagastro. A to już są groty Hagastro? To nie, na pewno nie. To sobie pójdziemy kiedy indziej, jak to będziemy lepszy level, prawda? To tak, mamy ile? Mamy dwie misje do wykonania, dobra. I prawdopodobnie po tej misji, po tych dwóch misjach zakończymy kolejny odcinek. Jak nam to na razie dobrze, bardzo dobrze idzie. Mamy tu jakieś znaki zapytania? Nie mamy. Shit, wiedziałem. Bo jedna będzie dla tych właśnie. Tutaj goblinów. Już mamy jedno. Fucking bitchen, ile tu tego jest! Więcej was matka nie miała. Fucking! Lol, ale... Dobrze mieć tą esencję bitewną, bo się naprawdę przydaje. Jakbym nie miał tego, to byłoby kiepsko. Ale i tak byśmy sobie poradzili na pewno i tak. Dobra, bierz to. <gasps> Nie mam miejsca w inwentarzu. Shit. Dobra, co tam wyrzucamy? Weźmiemy to, wyciepniemy. Tu musimy sobie ulepszyć. Myk, myk. Fucking bitch, nic nie mam tego. Tu. To mogę. Fucking tego już nie mogę. Lipa, dobra. To tak, bieremy to. Co tam jeszcze? To wyciepniemy. To wyciepniemy. Wezmę sobie mieczek, bo mieczek jest lepszy niż ten shit. Poziom siódmy. Poziom szósty, ale to jest to chusta. Chusta zostawię. Dobra. Okej, i teraz mamy tak u tego bagnioka jeszcze, prawda? U bagnioka i tamtych zbieraczy.
Dobra, to lecimy najpierw do bagniaka. Którędy ten? Jest ten szlam. Pochwal ja. Pięknie. Gdzie ty wiedźmo zakichana we mnie strzelasz? Miecz naprawdę jest konkretny. Ulepszone buty zbieracza znalezione. Dobra. Spierdzielam stąd. Idę jak najszybciej tam na ten. Do tych dzikich serc. Chyba jeszcze jedna misja tam jest. Ej, nie dogonicie mnie. Dobra. Chwileczkę poprawię sobie mikrofon. Dobra. Ale to mają być tropowcy, tak? Czy... Szatan zbieracza u tropowców, tak. Tropowcy to są te takie świnie, czy... Czort wie, jak to wygląda. Jak to nazwać? Dobrze, my to w ogóle idziemy. Tak, dobrze. Tutaj gdzieś powinni być, nie? Tutaj zobaczymy, tutaj powinni też być. To jest ich ta taka jakby mieścina. No ale jak widać, no... Dupa. Ani widu, ani słychu. Wiedźmy zakichana. Także jak widzisz, drogi użytkowniku, najlepiej właśnie wydać w ulepszenie tej zbroi oraz właśnie w tą esencję bitewną. Jak najlepszą, prawda? No dobrze, ale ja chcę te tropowcy, żeby zakończyć jak najszybciej tą misję. No nawet tutaj mam też, nie? Potem ja. A ten mnie gonił cały czas. Okej, no to teraz co mamy? To już mamy. Znajdź dobrze zachowany pazur goblina awanturnika na łąkach z Fairfield. Tylko teraz gdzie ten pazur jest? Shit. Jest goblin awanturnik, ale nie ma pazura.
A ja już chyba wiem, gdzie to będzie. Chyba. Mi się wydaje, że to gdzieś tam będzie w dół. Albo to mam chwileczkę. Tylko tutaj to... Tych zabijemy. Znaj, czyli oni na pewno nie będą mieć tego. Oni na pewno tego nie będą mieć, to będzie gdzieś pewnie przy jakiejś chacie albo nie wiem, naprawdę. Jak ten to gdzieś powinno tutaj być chyba, nie? Fucking bitch, ile tego gówna jest tutaj, ja pierdzielę. Okej. No i mroczne monety. Dobra, tylko gdzie ten pazur teraz jest zakichany? Dobra, to na razie tego nie będziemy szukać. Poszukam innym razem. I co? I teraz lecimy na ten, nie? Do miasta. Tylko dlaczego nie ma właśnie znaku zapytania na tym? Powinno być poszukaj, no to czyli, że nie ma, prawda? Tego nie pokazali, nie dali. No szkoda. Dobra, to teraz gdzie my to ciśniemy? Tam na samą górę. Dobrze. No okej.
Także tutaj będziemy kończyć. Ten pazur poszukamy w następnym odcinku. Okej, no prawie 1000 doświadczenia. Będzie ten? Nie będzie jeszcze. Wyprodukuj teraz ze znalezionych przedmiotów kolekcjonerskich coś lepszego i zanieś swoje produkty Mateuszowi Altingowi. No ale gdzie ja to mam teraz wyprodukować? Tu jest ten Alting, ale... Chwilka. Jak to teraz wygląda? Ulepszona szata to jest to, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba trzeba to gdzieś... Chwileczkę, nie. Tutaj tak. <coughs> Chyba tak. 3 i 4 dokładnie. Fuck yeah. A, to są te buty i będziemy chyba z tymi butami. Nie wiem. Zobaczymy, czy dostaniemy te buty. Nie, nie dostaniemy. Shit. No i co? Kryształy prawdy? Boże. Taka lipa. No dobra, no to 23 minuty nagrania. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Także co, no ja się z wami żegnam. Także subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!